U motylka plamek kilka służy ku ozdobie. Pięknie. A co my śpiewamy? Jadą, jadą misie, tra la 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 la, śmieją im się pysie, tra la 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 la. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu, przyjechały do boru, narobiły rumoru. Brrr, tak, mm, te misie.
Dwa.
No, dała. Mm. Aj ty głuptaśku ma.
Posiadamy.
Domek proszę, bardzo dobrze. Robimy domek. No.
Oj, przepraszam, przepraszam.
Teraz robimy domek. Zaraz gdzie to ciocia włóż to do torebki tam.
Posiadamy.
I już budujemy domek. A chodź tutaj koło babci z tej strony. I zaraz budujemy domek tu.
To proszę.
Dziękuję. Tu proszę, jest jedna ścianka.
Bo to jest eee, to będzie zarobiła to.
A ty chyba wypijesz, nie?
Dzidzia tak zrobiła.
Ty to zbudowałaś?
Przepięknie ta dzidzia zbudowała. Czekaj. Babcia jeszcze zobaczy tu.
Au.
I tu. I tu.
Uważaj, no ej, no.
Ojejku! O matko!
Nic się nie stało. Jest co ty, zobacz, jaka świnka. Ty, świnka, co ty tu robisz?
A ty głuptasko.
Zjemy cię na obiadek.
Uciekaj, nie przeszkadzaj, bo my tu domek budujemy. Co to jest?
Mamo,
No, a zrobimy kominek tu w domku. Tu jest kominek, jeszcze jedne. I co z kominka leci tu? Co tu z kominka leci? Dym leci tak pięknie. No.
Ale dym.
domek.
Domek, proszę uprzejmie. I jeszcze tutaj babcia nie jest specjalnie zdolna w budowaniu.
Domek, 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 domek.
Jak się ma tradycję?
Iza, a ty byłaś przy tym, jak ja ją pytałam, czy ty jesteś dzidzia duża czy mała? Ja mówię, Erin, jaka jesteś?
Nie.
Duża czy mała dzidzia? A Erin, trzy.
Jaka?
Trzy.
Rewelacja.
<laughs> Trzy latka masz już? Tak? Czy dwa? Ile masz? Dwa czy trzy? Trzy masz?
A nie osiem?
No coś ty, mama, nie.
Osiem to mają cztery myszki razem.
Osiem.